Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szybki Banan. Witam was serdecznie na Prisonie, na serwerze jailowym, na minefox.pl. Dzisiaj nie jestem sam, ponieważ mam najemnika.
Oje, to ja, tak jest.
Oh yeah. Tak jest, dzisiaj z Lemurem. Wymyśliłem sobie, żeby nie dostać już wpierdolu na arenie pod spawnem podczas ustawki, która startuje już za minutę 20. No, będę szedł z bodyguardem. Co prawda ja mam dalej set ironowy, więc strzału nie ma. Miałem, ja nie, może nie widziałeś, ale ja już miałem set diaksowy i niestety padłem, bo myślałem, że mnie nie będą bili, jak ja nie będę ich bił. No ale to był zły plan. I wiesz co, taktyka jest taka, żebyśmy nawalali ich od razu. Jeśli ktoś będziemy widzieli jakiegoś typa, walimy go na pyrkę i wiesz, itemy, nie? Żebyśmy mu zabrali.
Dobra, to chodź, idziemy tam od razu.
Walimy go na dwa baty. Co prawda ja mam tylko miecz, <clears throat> 3 refile i... No i ten, i trochę mięska.
Ja mam 10. Ja mam 10 tych refili, więc nie no, damy sobie radę.
Daj mi jeden.
Dobra, masz jeden, tutaj ci rzuciłem.
Dobra. Ile zostało? 38 sekund. Wiesz co, my możemy już wyskoczyć w sumie. Ale to staraj się tak gdzieś trzymać niedaleko mnie, nie? Żebyśmy, kurde, wiesz, okej, oni już tam się przygotowują, bo już info jest, że za 30 sekund start.
No, chowają kilofy. No dobra, ciekawy jestem, jak to wyjdzie.
Ja nic nie mam przy sobie, więc jest git. Ej, ale cię nie widzę, jesteś, dobra. To ja nie wiem, jak to robimy, czy ja za tobą biegam, czy ty za mną. Starajmy się tak, wiesz, nie dalej niż 5-10 kratek od siebie, nie?
No ja jestem najemnikiem, dobra, ja będę za tobą.
Dobra, Mercery, okej.
Dobra, dobra, dobra.
5 sekund. Dobra, i czekamy.
No jestem szybszy od ciebie, nie? Więc to mogę cię dogonić.
Możesz otwierać ze mną chesty, jak będziemy jakieś widzieć, bo cooldowny są, nie?
Typ, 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 dobra, dobra, dobra.
Jest typek! Który?
Dawaj.
Gdzie? O jest, walimy go! Wal go! Wal go, nie go. Ja nie widzę, nie wiem kogo bije.
Dwóch?
Kurcze! O nie! Dobra, ja uciekam, bo mam mało HP. Biją mnie! Pomocy!
Ale jeden!
Minecraft!
No to bij się z jednym.
A mnie biją wszyscy. Dobra, biję, leczę się. Oni są w dwójkę!
No właśnie.
To się nie uda ten plan!
<laughs>
Lecz! A jeden nam pomaga chyba!
Nie, to wszyscy cię biją.
O nie, kurwa, padłem.
Je, Boże.
<laughs> I co teraz? Ja tam mogę zaskoczyć, a co ty zrobisz?
Weź kita jakiegoś lepszego, a nie...
Nie mam już kitów.
Aha, no świetnie.
Nie, czekaj, golda mam! Kit gold!
Ja padnę teraz. Dobra, padłem.
No to nie, to nie biorę golda. To ja sobie go zostawię. Oj, to widzicie, widzowie, opowiadałem wam o tym planie od dwóch odcinków, a no, skończyło się jak zwykle.
No bo tu w trzech trzeba iść, więc no.
A, w trzech, 10 od razu. No nie, nie spodziewałem się, że spotkamy dwóch.
Jezus, jak to zrobić?
Kurde, no, dupa. Dupa, znowu waste.
O Boże.
Dobra, możesz zaskoczyć, może jakąś skrzynkę znajdziesz.
Dobra, to skaczę.
Ale już bez itemów, bo to nie ma sensu.
Nie, no w dwóch ich by... Nie.
A jakiś tam jeszcze mnie bije, bo myśli, że tam coś może. Nie no, już dupa. Już. Stało niby trochę skrzynek, ale... A, bo ja jestem wanted! Za mnie jest <laughs> nagroda. <laughs> Bo są takie plakaty na serwerze, że dead or alive.
Tak? Jest takie coś?
<laughs>
Boże.
To fake. Ej, znalazłeś skrzynkę, widzę.
Tak, ale no teraz... Aha, jeszcze muszę odczekać cooldown. Ej, epicką znalazłem.
Coś fajnego było?
Czekaj, bo zaraz się dowiem. Stek!
Super. Drop życia. Nie, no bez kitu ja nie znalazłem nic. 5 zostało skrzynek, ale cholera wie gdzie, nawet nie widzę fajerwerek.
Ej. No pod tobą jest. Pod tobą skrzynka jest ogólnie. Zaraz ją wezmę.
Tam no.
O, 15 sztuk tego, złotych bloków.
To tyle spoko.
Dla mnie.
Tam no. Nie ma tu już nic.
<clears throat>
Potem już ktoś siedzi. Ech, no widzicie widzowie, no tak to się kończy, no. Nie szukać zawsze lepszego najemnika od siebie, bo
No ja byłem lepszy, tylko no.
jak weźmiecie gorszego, to widzicie, jak się kończy. <laughs>
Przetrwałem tam dłużej niż ty. Chciałem wspomnieć.
No dobra, no nic. Wracam na cele i dorobić zadania w takim wypadku. 5 minut pierwsze, no niestety nie oddały. Być może na kolejne odcinki jakiś inny pomysł wymyślę, żeby te ustawki wygrać. No nie wiem, może trzeciego znajdziemy. Ej, jakiś ziomek GZ kobalt wykopał. Dobra, ja uciekam do później, Labor. Dzięki za próbę.
Siłka. <laughs> Hejka.
Ej.
Microphone muted.
No dobra. No to nic,
User left your channel.
walczymy o kopalnię w takim wypadku. Szybciutko kilofiki. Poeksplorujemy sobie znowu sektor B. Zobaczymy, jakie tam nam zadania zostały. Zadania. Czy nawet nowe nam się odblokowały, bo... Niebieskie szkło. No to barwnik niebieski. Ale zegary mamy w sumie. Gdzieś tu były zegary, kojarzę. Jest, zegarmistrz. 15 zegarków. Na zegary trzeba co? Złoto i redstone. Złoto na pewno mamy, redstone'a też. Idziemy po to od razu, bo... O, tam zostały. Kurde, no naprawdę liczyłem, że to ogarniemy, że jak w dwóch pójdziemy. Ale tam byli chłopacy w setach. Tam był... Czekajcie, aż sprawdzimy, co oni mieli za kity prawdopodobnie, bo to jeden chyba miał rangę.
Nie, Vera tam biegała. Vera nie ma rangi, a z dobrym setem jakimś biegała. No kurde, peszek, no. No nie, no było 2 na 2, no. Mój plan misterny nie zadziałał. Nie zadziałał niestety. Ciekawe, ile refili oni mieli w ekwipunku. A wiecie co, sprawdźmy to z ciekawości, taka Vera. Ile miała refili? Teraz ma 0, no ale to pewnie dlatego, że sprzęt zmieniła. Dobra, to sprawdzanie nie ma sensu. Dobra. To idziemy robić teraz na cele, szybciutko zegary. Porobimy sobie parę questów, żeby nowy sektor móc odblokować. Tak, przyjmę złoto. 15 zegarów tutaj. Weźmy złoto. Ona. <gasps> Ja shift przetrzymałem! Jestem idiotą. Tam piszę zawsze, że nie trzeba, że nie wolno shiftu naciskać. Tak, już nam zabrakło złota. Najgorzej na świecie. To przepalamy, bo jeszcze tam mamy coś. Dobra, niech się przepali. Mamy coś jeszcze do przepalania? Ta, mamy tego złota do przepalania w opór. Mieliśmy też niebieskie szkło. Jak się kraftowało niebieskie szkło? Glass, blue, crafting. Okej, szkło i niebieski barwnik. Zegary skończmy. Lapis mamy? Mamy. Też trochę mamy. Dobra, a mogę od razu to zrobić? Nie było tak? Glass i lapis? Ja pamiętam. A to nie było, że barwnik... Da, barwnik niebieski się wkładało. No. Palmy to, weźmy barwnik. Tak. O, w ten sposób. Działa. Tarki.
Odkładamy, zegarki odkładamy. To i warp. To jeden. Zobaczmy, jakie teraz questy nam zostały, czy jakie nowe się odblokowały. Craftuj 20 piecy, o tym zapomniałem, to też łatwy quest. Craftuj niebieski cement, tego nie pamiętam craftingu, sprzedaj 120 niebieskich. A, czyli najpierw skraftuj, później sprzedaj. Craftuj lampy, ok. Mamy i zielone szkło, a to łatwe, to barwnik niebieski. Dobra, a redstone'a mamy więcej i tego glowstone'a. Ja bym potrzebował jedwabny dotyk, nie? Żeby wykopywać, chociaż nie, parę mamy. Lamp, redstone'a mamy dużo, to tego dusta nie sprzedawałem. Powiedzcie mi, czy ja mogę jakoś, kurde, tego nie pamiętam, glowstone'a skraftować? Jak się glowstone'a robiło? Dobra. I teraz lampa to jest redstone i to. Ja miałem skraftować, bo to lagi mało tego redstone'a. Fajnie, że nie sprzedawałem tych bloków od razu wszystkich, żeby zarobić jakieś marne grosze, bo dzięki temu, zobaczcie, no mi to oddało teraz, nie? Że... Ale kurde, jeszcze mi braknie, coś podejrzewam. O nie, znowu brakło. Za mało redstone'a, jakim cudem? Aż tak dużo? O, jeszcze mam staki dwa, dobra, git. I jeszcze glowstone'a mam multum, dobra, jesteśmy w domu. P. What the fuck, ile tego trzeba było narobić? What the fuck, ale ja bym musiał tego kopać. Patrzcie, <gasps> na styk! Git. Lampy odłóż, odłóż, odłóż. Okej. I piece były na pewno do zrobienia, ale to chyba są zwykłe piece, tak?
A, o te. To. Serio nie mam <laughs> bardziej popularnego budulca, jakim jest cobblestone? A, tylko jeden stack. Tych questów nie wie, dobra. Ej, możesz zniszczyć mi wieszak celi, coś i bar A1. No nic, pokopiemy, kurczę, kamień. <laughs> Bo będziemy kopać naprawdę kamień. Jest, nakopiemy jeden stack i starczyć. Robimy jeszcze ze 3 questy, myślę, dzisiaj. Kluczy nafarmimy bardzo dużo, no z kasą będzie gorzej. Żałuję, że dzisiejszy plan nie wyszedł. No nic, na następny odcinek wymyślę coś nowego. Wymyślę coś nowego, fajnego pod content, żeby jakaś różnorodność była. Najemnik nie oddał, najemnik nie oddał. Tego najemnika zatrudnić. <laughs>
Like a broken soul in a wonderland without angels.
O, enchancik. Nice. Ile nakopaliśmy tego? Patrzcie, cały stack.
That is how I feel when the mirror shows me a stranger.
Dobra, chyba starczy.
Yeah. And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet, planet where you and I are still meant to be.
Ostatnie bloczki. Damy. Dobra, cela. Cela i co? Ten nie gadaj, że jeszcze mało. Jest krematorium zrobione. Uff. Zadanie.
Za jeden. No to szczerze, trochę tych questów mamy dzisiaj zaliczonych, ale dobra. Craftuj armor standy. No to będzie dużo trzeba drewna. Niebieski cement. Niebieski cement. Ja nie pamiętam cholernie, jak to się robiło niebieski cement. Szkło. No to też łatwe w miarę. To zróbmy to zielone szkło. Szkło, czy ja mam trochę... O, mam tak tego, dobra, ale szkła mam mało, cholera. Palmy jakiś piasek. Się robiło ten zielony barwnik. Posilę się szybciutko goglem. Aha. Dobra, to niech się robi. Znowu piasku nam będzie brak. Tu jest w cholerę piasku i tu. A, w sumie już mamy. No i się kręci kabaret. Dobrze. Teraz ten niebieski cement też wygogluję, jak się kraftuje, bo nie mam zielonego pojęcia. Mamy dużo drewna? Mamy dużo drewna, to patyków moglibyśmy narobić w cholerę. Tylko te stone slaby znowu będą problemem. Tak, stone slabów nie zrobimy, bo kamieni nie ma. Mamy chwilę. O, chyba mamy, nie? Palić.
Never mind, never mind.
Palić.
You're choosing me every time, but you're swearing the promise mine. So leave me in the morning. Oh, your taste is toxic, it burns in my mouth. The things that I wish I could tell you about, but I'm nothing special, yeah, you have your doubts.
A, to było łatwe.
Leave me when it's easy. You can't love me in the light.
A, odłóż. Wiecie co, w Google jeszcze wpiszę, jak się robi ten niebieski cement, tak? Bo to był blue.
You can't be Near me when your feelings fade.
Uda nam niebieski cement, to by też było nieźle, bo byśmy sobie zaliczyli dwa questy naraz.
But you can't love me in the light of
Okej, już widzę gravel, sand i barwnik, znaczy lapis w sensie.
So don't turn the lights on.
Barwnik, Boże. Sand. Mamy coś. Gravela powinniśmy też mieć. No. Namieszałem. Namieszałem. Sand, gravel, a, dobra, wiem. Zły barwnik dałem. W ten sposób.
So don't turn the lights on.
Tego jeszcze inaczej. Ale dobra, spróbujmy tak samo jak zrobiłem. A tu mam inny pomysł. Aha, ja wiem! Nie.
Shake it off, shake it off. In the end, what's it cost?
Nie, działa, no, git.
Wasn't my heart you bought? You act like this is easy. You act like you hate me, you just hate yourself. You say I don't know you, I know you so well, but I'm nothing special, yeah, you have your doubts.
Nie gadajcie, bo tego...
Leave me when it's easy. You can't love me in the light of day.
Ale starczy nam tego, no ba.
I bet you're hoping that your feelings fade, but it's something that we can't erase.
Mamy to. Quest zrobić. Kurde, jak dobrze było nie sprzedawać tych wszystkich bloków od razu, no.
You can't love me in the light of
Dobra, i teraz był quest na to, żeby to sprzedać, tylko ja boję się, że tego mam za mało teraz.
So don't turn the lights on.
Pamiętam, to chyba trzeba było więcej tego sprzedać. Chyba dwa staki. Dobra, narobię tego więcej, tyle ile będę mógł. Czyli tu, tam i gravel. Tam.
So don't turn the lights on.
Taki, dobra. Próbować. Warp. 1. I spoko. Jeśli to się uda, to mega dużo questów dzisiaj zrobiliśmy. Będziemy mieć multum. Kasy w sumie też trochę nafarmiliśmy w taki sposób. To jest to?
Tak, to jest to. Dobra, sprzedaj wszystko. Jest, quest zrobiony. Fuck yeah. Zadania. Wow, już się kończą nawet. Armor standy nam zostały, ale teraz nie zrobimy, musielibyśmy mieć dużo stone'a. Patyków będziemy mieć sporo, ale nie mamy stone'a. I zielony cement. Podejrzewam, że on się będzie robił tak samo jak ten, tylko inny barwnik. Nie, jest całkiem nieźle. Fajnie to zrobiliśmy. Odbierz. Okej, ja sobie odbiorę po prostu nagrody. Zobaczymy, ile nam przybędzie. Podejrzewam, nie wiem, z 10 koła dostaniemy za te wszystkie questy. No i trochę kluczy. Ej, więcej! Kurde, patrzcie, ile tu kasy się dostaje za questa. Pół i pół, 5,5 koła. Tu nawet 11 koła. Ty, to za te wszystkie może to będę nawet miał na sektor B1, B2. Dobra, odbieramy questy. Zobaczymy, ile zarobimy. Wow. Patrzcie, ile kasy mam. Cy. <laughs> Mamy to. Awans. Ile kluczy mamy? 15 kluczy. I 75 koła. Boom. Zrobiliśmy to. Warp. B2. Nowy sektor odblokowany. Kozacko. Cieszy mnie to bardzo. No, mega fajnie. O, i enchant jeszcze na koniec. No, elegancko. Elegancko. No i dobra, pięknie. Mamy sporo zadań. Te ostatnie zadania będę musiał sobie już na ostatni odcinek zostawić. Na ostatni odcinek, no nie ostatni, no ostatni chyba z questów, ponieważ wydaje mi się, że już na następnym odcinku postaramy się wszystkie dokończyć. No wiadomo, to jest dość trudne, trzeba mieć farta. No, dobra. 25 minut odcinek, zmieścimy się w czasie. Ja się z wami żegnam, dziękuję za dzisiaj. Szkoda, że nie wyszło. Jeśli macie jakiś pomysł na jakiś content pod kolejne odcinki, to również zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, trzymajcie się, pozderki, cześć!